Major Andrzej Kupracz, jestem komendantem placówki Straży Granicznej w Kodniu z Nadbużańskiego Oddziału Straży Granicznej. Znajdujemy się w rejonie służbowej odpowiedzialności placówki Straży Granicznej w Kodniu w rejonie znaku granicznego 090. W chwili obecnej otrzymaliśmy nowe pojazdy UTV, które bardzo sprawdzają się dobrze w realizacji zadań w ochronie granicy państwowej. Świetnie radzą sobie z przeszkodami terenowymi, jak również śniegiem, błotem i piachem. Dzięki zadaszeniu pojazdu funkcjonariusz jest chroniony od wiatru i deszczu, przez co będzie mógł dokładniej realizować swoje zadania w ochronie granicy państwowej.